Lokalizacja Cieszyna determinuje organizację wszelkich imprez o charakterze transgranicznym. 11 października przedsiębiorcy i przedstawiciele władz samorządowych z Polski i Republiki Czeskiej spotkali się w hotelu Mercure, by rozmawiać o biznesie. Obecny na transgranicznych rozmowach biznesowych burmistrz miasta Cieszyna Mieczysław Szczurek mówił o relacjach samorządu i biznesu.
Ale jest bardzo dużo obszarów, gdzie musimy współpracować. Nie tylko, że się stykamy, ale musimy współpracować. Wymienię tutaj na przykład studium, plany zagospodarowania przestrzennego, gdzie w zależności od tego, jak Rada ustali, to taki będzie miało to wpływ na rozwój biznesu. Jeżeli wytniemy możliwość powstawania nowych miejsc pracy, nowych firm, to wtedy biznes tutaj wiadomo, że się nie rozwinie. Jeżeli radni umożliwią, burmistrz i rada umożliwią powstawanie takich zakładów, to wtedy sprzyjamy biznesowi. Więc to jest jeden z przykładów, gdzie można zachęcić biznes, czy w jaki sposób można zachęcić biznes do przyjścia do danego miasta. Kolejną rzeczą są na przykład uchwały Rady zwalniające z podatków na określony okres czasu. Wiadomo wtedy, że każdy, kto otworzy firmę w Cieszynie czy w innym mieście, będzie mógł z takich podatków przez jakiś czas być zwolniony.
Główną ideą przyświecającą organizacji spotkania była wymiana doświadczeń i spostrzeżeń, a także szansa na indywidualne rozmowy i konsultacje oraz nawiązywanie nowych kontaktów biznesowych.
Jakie oczekiwania po dzisiejszych transgranicznych rozmowach biznesowych?
Tak já jsem optimista. Já bydlím nedaleko od hranice, 6 kilometrů, takže mě zajímá všechno, co se děje v okolí mého bydliště a mám samozřejmě radost, že takové věci se stávají, že se lidé potkávají a mají chuť spolu hovořit a spolu dělat biznis.
Jestem optymistą. Mieszkam niedaleko granicy, jakieś 6 kilometrów. Interesuje mnie wszystko, co jest związane z moją profesją i biznesem. Także dzisiejsze spotkanie sprawia mi dużą przyjemność. Mamy możliwość nawiązywania kontaktów i rozmów o biznesie.
Czy udało się już nawiązać jakieś interesujące kontakty biznesowe, a może zdobyć nowe doświadczenia, wymienić się doświadczeniami, spostrzeżeniami?
Možná, že se podaří.
Jeszcze nie, ale nadal uważam, że to spotkanie daje ogromne szanse na nawiązanie kontaktów.
Zatím se ještě nepodařilo, ale já jsem optimistou.
Podczas rozmów poruszono kwestię roli powiatowych urzędów pracy w zapobieganiu skutkom kryzysu.
Bardzo dużo dobrego, mam nadzieję, robimy na cieszyńskim, choć staram się unikać tego, bo to już jest przede wszystkim też transgraniczny rynek pracy, bo w tak niezwykłym położeniu jest umiejscowiony powiat cieszyński. No, przekładając na fakty i liczby, to oczywiście setki stworzonych nowych miejsc pracy, ponad 600 stażystów, którzy w tym roku odbywają staże u pracodawców, zdobywając cenne doświadczenie.
Pani Anno, czyli mam rozumieć, że Powiatowy Urząd Pracy w Cieszynie współpracuje z instytucjami o podobnym charakterze, ale po tej drugiej stronie granicy.
Jak najbardziej. Od wielu lat w ramach Euresa transgranicznego mamy bardzo wiele kontaktów, na przykład szkoleniowych, informacyjnych. Realizujemy te projekty z naszymi kolegami z czeskiej i słowackiej strony. Takim konkretnym Przykładem są dyżury mojego pracownika w Urzędzie Pracy w czeskim Cieszynie, gdzie od bardzo wielu lat, wcześniej również były w Trzyńcu, udziela informacji na temat polskiego rynku pracy, polskich systemów zabezpieczenia, a nasi czescy koledzy się tym samym odwdzięczają, mając dyżury w moim urzędzie.
Transgraniczne rozmowy biznesowe zorganizowane przez Zamek Cieszyn, Klub Przedsiębiorców i Czesko-Polską Izbę Handlową pokazały, jak dobre relacje łączą ludzi po obu stronach granicy.
Pierwsze dwa fora pokazały, że jest ciągle potrzeba otrzymania wiedzy, najlepiej z pierwszej ręki, sprawdzonej, na temat rozwoju własnej firmy, pozyskiwania nowych kontaktów handlowych i te pierwsze dwa fora pokazały również, że Cieszyn to jest to miejsce, które się rozwija dzięki lokalizacji na granicy i dzięki temu codziennemu polsko-czeskiemu biznesowi. Stąd idea rozmów, żeby dać możliwość przedsiębiorcom, ale także otoczeniu biznesu i władzom samorządowym do rozmawiania, bo przy konferencjach, przy forach gospodarczych zwykle program jest tak, można powiedzieć, nabity. Program jest tak intensywny, że nawet przerwa kawowa czy obiadowa nie wystarcza, żeby móc się po prostu nagadać. Stąd ta zupełnie inna formuła, która, mam nadzieję, pokazuje również nowe miejsce. Nie jest to Zamek Cieszyn, tylko hotel Mercure. I myślę, że to jest jakiś też dobry chyba krok w właściwym kierunku.